Witajcie! Słuchajcie, <clears throat> przepraszam, jestem chory. Nie wiem, jak mnie słychać. Nawet jak jestem zdrowy, podobno kiepsko. W każdym bądź razie, dzisiaj pracuję przy lampach do Trafic. Słuchajcie, w standardzie mamy żarówkę H cztery, czyli ona pełni dwie funkcje, krótkie i długie. Mamy z jednej żarówki. Mamy w tej lampie jeszcze światło postojowe i kierunkowskaz. Ale zmieniam troszeczkę źródło światła, więc w związku z tym musiałem lampę rozkleić. Każdą lampę można rozebrać, rozkleić. Teraz mamy dostęp, żeby sobie tutaj podziałać i porobić różne rzeczy. Jedną już mam zrobioną, już mam przygotowaną do sklejania. Słuchajcie, jest zamontowany projektor biledowy. Całkiem fajnie to sobie wygląda. Dobrałem dużą maskownicę, tak żeby, żeby nie wyglądało to komicznie, tylko żeby zachować proporcje tutaj te, te, tej lampy. No i co ważne, jest w pełni lampa regulowana, góra, dół, można sobie ją ustawiać, na boki również działa silniczek, także sterowanie, regulacja zostaje bez zmian, tak jak do tej pory. No i tutaj mieliśmy dowolność, bo jak mamy lampę rozebraną, możemy zrobić czarne wnętrze, możemy zrobić różowe, pomarańczowe, fioletowe, co tam chcecie. To nie ma wpływu na, na strumień światła. Wiadomo, że, że nie idziemy tak bardzo ekstrawagancko w kolory, aczkolwiek można. Najczęściej jest to e, srebrny połysk albo mat, czarny połysk albo mat, rzadko kiedy coś, ewentualnie jakieś tam drobne dodatki czerwone na przykład e, występują, to tak z doświadczenia, co najczęściej robię. No i co, no, działam dalej. To Wam chciałem pokazać, bo na tyle mi się to podczas prac wydało interesujące, że pomyślałem, że warto to pokazać, że każdą lampę można przerobić, nawet taką zwykłą. Można zamontować projektor biledowy czy laserowy.